Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. Pewnie część z Was, kiedy zobaczyła nowy materiał o Dagmarze Kaźmierskiej, pomyślała sobie, że być może Dagmara postanowiła w końcu odnieść się do zarzutów, które zostały jej postawione w kwietniu 2024 roku. Przypomnę, Dagmara Kaźmierska, znana z polskiego programu Królowe Życia, otrzymała wyrok za udział w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się handlem ludźmi, przymusową prostytucją oraz czerpaniem korzyści z prostytucji innych osób. W wyniku procesu sądowego została skazana na karę pozbawienia wolności. Sprawa dotyczyła jej działalności sprzed jej kariery telewizyjnej. I o tym oczywiście wszyscy wiedzieli. Zdawali sobie sprawę z tego, że kobieta była skazana. Dobrze. Odsiedziała te parę miesięcy, mimo tego, że wyrok był o wiele dłuższy. No ale no co? Fajna dziewczyna, śmieszna, bluzgiem rzuci, każdy ją kocha. No może nie każdy, bo znowu się obrazicie. Po prostu ludzie ją uwielbiali. Nie wszyscy, ale ci, co tam oglądali te Królowe Życia, no to pałali do niej sympatią. Wszystko było dobrze do czasu, kiedy goniec.pl nie przeprowadził śledztwa i nie wyszły nowe fakty, w których dowiedzieliśmy się, co Dagmara wyprawiała, prowadząc swój klub, nazwijmy to klub o nazwie Heidi, Heidi, czy jak tam zwał. Dwie najbardziej brutalne rzeczy, jakich dopuściła się Dagmara, które osobiście mnie najbardziej ruszyły, to był zlecony gwałt na pewnej pani, która pracowała u niej jako prostytutka. To była taka kara za to, że była nieposłuszna. A druga bardzo, też bardzo obrzydliwa rzecz to taka, że Dagmara, wiedząc, że jej pracownica jest w ciąży, biła ją po brzuchu, co spotkało się naprawdę z potężnym oburzeniem. I oczywiście mimo tych dowodów, mimo tego, że goniec napisał, skąd posiada takie informacje, te informacje pochodziły z akt sprawy, pochodziły z zeznań tych poszkodowanych kobiet, mimo tego, niestety ja do teraz jestem w szoku, trafiają się ludzie, którzy po prostu w to nie wierzą, krzyczą do mnie w komentarzach, daj dowody, pokaż, a nie się sugerujesz jakimś tam artykulikiem. I powtórzę to jeszcze raz, bo mówiłem na poprzednich podcastach, że gdyby to były zarzuty bez pokrycia, gdyby nie było na to dowodów, gdyby goniec po prostu wymyślił sobie taką aferę, bo tak jak ludzie pisali, ktoś im to zlecił, no to Kaźmierska mogłaby spokojnie wytoczyć im sprawę o zniesławienie, o pomówienie. Do dzisiaj takiej sprawy nie wytoczyła.
Żeby było jasne, Kaźmierska uciekła, bo powiedzmy sobie wprost, ta kobieta uciekła do Egiptu, wynajmowała tam jacht. Co robiła na tym jachcie? Są podejrzenia, że to, co robiła wcześniej w Polsce przed karierą telewizyjną, ale to oczywiście podkreślam, są tylko podejrzenia, bo nikt ją za rękę nie złapał. Mimo tego, tak jak mówię, do dzisiaj nikt nie wszczął postępowania przeciwko Gońcowi za to, co ujawnił. A oczywiście mi też grożono, że Dagmara założy mi sprawę i <laughs> pójdę siedzieć. Tam cuda normalnie w tych komentarzach, naprawdę niektórzy ludzie to są naprawdę mocno, ale to mocno odklejeni. Cała sytuacja rozpoczęła się w sumie w kwietniu, pod koniec kwietnia, to był bodajże 20 chyba czwarty, kiedy ukazał się pierwszy artykuł o Dagmarze. I wyobraźcie sobie, że dzisiaj mamy już no prawie połowę sierpnia i Dagmara, mimo że obiecywała, nie ustosunkowała się do tego, co wyszło na nią publicznie. Dagmara powolutku wraca do social, no znaczy do social mediów, to ona nie musi wracać, bo ona cały czas tam działa, pokazuje, jak tańczy, jak śmieje się z ludzi, <laughs> ma ich po prostu głęboko tam, gdzie słońce nie dochodzi. Nic ją po prostu nie rusza. Osoby, które znają Dagmarę osobiście, twierdzą, że ta kobieta naprawdę nic sobie z tego nie robi, po prostu jej zadaniem było przeczekać tą całą aferę i po cichutku wrócić do mediów, co właśnie powoli zaczyna się dziać. Ludzie w internecie szybko zapominają. Można powiedzieć, że od początku maja czekamy, aż Dagmara powie cokolwiek w tej sprawie. No obiecanki były kolosalne. Nie wiem, czego ona tak naprawdę się spodziewała, że nagle, no nie wiem, nagle goniec się po prostu wycofa i wszyscy się pozamykają i no nic z tego nie będzie, a ona sobie wróci jako królowa i dalej będzie wszystko tak, jak było. No niestety, Dagmara do dzisiaj się nie odniosła. Ja już nawet nie czekam na jej odpowiedź, bo to nie ma sensu. Myślę, że wszyscy normalni ludzie już dawno odpuścili sobie jakiekolwiek wyjaśnienia. Zresztą co ona tak naprawdę? Ona jedyne co może, to może kłamać. No ale wtedy goniec może ujawnić te dowody, bo jeżeli by został oskarżony o kłamstwo, no to proszę bardzo, tu są dowody i Dagmara leży. Zresztą myślę, że chyba jednym z lepszych dowodów jest to, że goniec do dzisiaj nie miał wytoczonej sprawy. Także Dagmara została pokonana.
Ale pokonana tylko na chwilę, no bo jak mówiłem już wcześniej, ma całą rzeszę jeszcze sobie podobnych, którzy wydrapią oczy tylko dlatego, żeby nie mówić źle o swojej idolce. Dużo osób takich jest na TikToku, na YouTubie również, pod imieniem, nazwiskiem broni się tej kryminalistki, która dopuszczała się najbardziej obrzydliwych rzeczy. No nie wiem, bić kobietę po brzuchu w ciąży, no to naprawdę ta kobieta w ogóle, no nie wiem, nie będę tutaj po prostu już się rozwijał w innych materiałach na ten temat. Powiedziałem również, co czuję, jakie emocje mną władają, kiedy w ogóle sobie o tym myślę, także jeżeli macie ochotę, to cofnijcie się do poprzednich materiałów, a my przejdźmy teraz do ciekawego artykułu, który pojawił się na stronie światgwiazd.pl. A w nim mowa o Jacku Wójciku, znanego z programu Królowe Życia, którym był jednym z bliskich przyjaciół Dagmary Kaźmierskiej. Ich relacja jest często przedstawiana jako dynamiczna i pełna humoru, co przyciąga uwagę widzów. Jacek często wspiera Dagmarę w jej codziennych wyzwaniach, a ich interakcje są źródłem wielu zabawnych sytuacji w programie. I myślę, że to ten duet chyba najbardziej przyciągnął uwagę widzów. Myślę, że gdyby nie było Jacka, no to tych widzów mogłoby być mniej. I myślę, że to jest bardzo ważne dla tych osób, które Dagmary ciągle bronią, które żądają dowodów, że ona tak robiła lub nie robiła. Dla osób, które twierdzą, że to dobra kobieta. No jeżeli osoba w postaci Jacka wypowiada się na jej temat, osoba, która była naprawdę blisko z nią, występowała w tych programach, niektórzy nawet pisali o tym, że łączy ich coś więcej, no to wydaje mi się, że jej przyjaciel nie mógłby chyba powiedzieć na nią złego słowa. Wydaje mi się, że Jacek pewnie będzie jej bronił, wchodząc na ten artykuł. Tak sobie myślimy, przynajmniej fani Dagmary Kaźmierskiej. Sprawdźmy to. Dagmara Kaźmierska z dnia na dzień z celebrytki na świeczniku spadła w otchłań show biznesowego zapomnienia. Po ujawnieniu zeznań pracownic jej agencji towarzyskiej zarówno Polsat, jak i TVN zerwał z nią wszelką współpracę. Wydawało się, że wciąż może liczyć na fanów, ale w międzyczasie na jaw wyszły fakty związane z jej odejściem z Tańca Gwiazdami. Sama Kaźmierska twierdziła, że przyczyną była kontuzja. Tak zaczyna się artykuł na stronie światgwiazd.pl i już na samym wstępie podkreślę, ile fani znaczą dla Dagmary. Najlepiej rzucić kłamstwo. A, kit z nimi.
W międzyczasie Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji rozważała, czy nałożyć na Polsat karę finansową za promowanie osoby, która miała kryminalną przeszłość. Rzeczniczka prasowa KRRiT wyjaśniła w rozmowie z Plejadą. Spółka Telewizja Polsat podkreśliła, że w chwili angażu nie znała informacji ujawnionych z akt sądowych pani Kaźmierskiej. Nadawca zrezygnował z udziału pani Dagmary w kolejnych odcinkach, brzmiało oświadczenie. No i tutaj też już się nie będę powtarzał, bo to oczywiście też możecie posłuchać w moich poprzednich podcastach, <laughs> ale oczywiście Polsat nic nie wiedział. Oni naprawdę, no skąd oni mogli wiedzieć, że Dagmara Kaźmierska była kryminalistką skazaną prawnie, która siedziała w kryminale? Skąd Polsat mógł to wiedzieć? Ale jak już przeczytał wtedy na gońcu, no to wtedy już wiedział i pogonił Kaźmierską na zbity pysk. A prawda jest taka, że Polsat wiedział doskonale, nie wierzę, że nie wiedział. Chociaż ostatnio Krzysztof Stanowski pokazał poziom dziennikarstwa w naszym kraju i no niestety poziom dziennikarstwa jest na bardzo, ale to bardzo niskim poziomie. Także kurczę, może i faktycznie ten Polsat nie wiedział, tak teraz to do mnie dochodzi. Może i faktycznie tutaj jakiś był problem, jak to się teraz mówi, z researchem. No cóż. Okej, załóżmy, że naprawdę ten Polsat nie wiedział o tym, że ona jest kryminalistką i siedziała za bardzo obrzydliwe czyny. Czy Polsat widzów przeprosił? Czy Polsat w ogóle się ustosunkował do tego tematu? No nie. No nie, po prostu olał sobie widzów. To też mówiłem na poprzednich podcastach i nic się do dzisiaj nie zmieniło. Wyobraźcie sobie, minęło już tyle miesięcy. Polsat po prostu sobie to olał. W ogóle dziennikarze zapraszani do Polsatu nie mieli prawa pytać się kogokolwiek o sprawę Dagmary Kaźmierskiej. To pokazuje tylko, jak telewizja Polsat ma głęboko tam gdzieś, głęboko, głęboko swoich widzów. Byleby była oglądalność i kasa się zgadzała. Afera z tym związana to jednak nie wszystko, kontynuujemy artykuł. Dawna przyjaciółka królowej życia Edzia odwróciła się od niej kilka lat temu. Teraz nadszedł kolejny cios. Do Edzi dołączył bowiem Jacek. Co wiadomo o nowym konflikcie? Jacek Wójcik towarzyszył Kaźmierskiej we wszystkich programach z jej udziałem jako jej przyjaciel. Widzieliśmy go zarówno w Królowych Życia, jak i Dagmara szuka męża. Po wybuchu afery wizerunkowej celebrytki na jakiś czas zamilkł w mediach. Kiedy wrócił do sieci, zwarł szyki z Edzią. Dagmara przyznała, że Jacek zerwał z nią kontakt w relacji na żywo na TikToku pod koniec lipca.
Nie mam kontaktu ani z Jackiem, ani z Edzią. Towarzystwo jakby się odsunęło. Odsunęli się. Wszyscy zostali, a oni mogli się wydawać najbliżsi, ale się odsunęli. Ale nie będziemy przecież płakać, ogłosiła celebrytka. I moim zdaniem zrobili bardzo dobrze, że odsunęli się od takiego potwora jak ty, Dagmara, dlatego się nie dziw, że normalny człowiek, mam nadzieję, że Jacek nie ma tam za sobą żadnej kryminalnej przeszłości, na razie przynajmniej o tym nic nie wiemy, ale jeżeli zareagował w ten sposób, to zrobił bardzo dobrze, bo ja też nie chciałbym mieć kontaktu z taką osobą jak ty. Z osobą, która dopuściła się tak obrzydliwych czynów. A to, że zrobił to za pośrednictwem TikToka, bardzo dobrze zrobił, bo osobiście też bym nie chciał jednak oglądać twojej twarzy. Jacek i Edzia zamieścili też słynne wspólne nagranie, w którym razem żartowali i zaapelowali, by na nich nie narzekać, bo to nie oni są źli. Poza tym tydzień temu Wójcik zamieścił w sieci nagranie poradnikowe zatytułowane Jak toksyk tobą manipuluje z podpisem Dobrze gada chłop. Jacuś kochany, co się stało? Pyta w komentarzu jedna z internautek. Wójcik zareagował dosadnie. Pogoniłem łajzę. Jacek bardzo aktywnie odpisuje na komentarze fanów, którzy zarzucają mu hipokryzję i brak lojalności. Ona bogata? Jaja sobie robisz? Paskudne babsko i tyle. Wszyscy, co z nią grali, dziwnym trafem pogonili ją. To nie daje wam do myślenia, naiwniaki? Napisał niedawno. No i widzicie, sam Jacek, przyjaciel Dagmary, pisze fanom Dagmary coś takiego, ale ja zauważyłem, że tacy fani Dagmary, ja wiem, że ktoś mógł oglądać, bo ją lubił, po tym co wyszło, wiele miałem takich komentarzy, po tym co wyszło, ludzie pisali, że już po prostu nie mogą na nią patrzeć i to jest zdrowa reakcja. To jest naprawdę zdrowa reakcja, ale niestety są też takie jednostki dosyć patologiczne, które wjeżdżają we mnie, wyzywają mnie, że Dagmara jest super, że ona jest królową życia, że ona z tego wyjdzie i tak dalej. No słuchajcie, to po prostu, no co tutaj <laughs> dużo mówić. Tacy ludzie po prostu są, a nie będę używał słów brzydkich, bo nie można na YouTubie, ale każdy niech sobie tam już doda. I na pewno pod tym materiałem też znajdą się osoby, które zaraz będą tutaj szczekać, że ja jestem taki i owaki, a Dagmara jest super. No współczuję wam idolki. Naprawdę współczuję, jeżeli ktoś bierze przykład z kryminalistki, z kobiety, która ma taką przeszłość i jak widać nic się nie zmieniła, bo dalej jest bezczelna, arogancka i ma ludzi za nic, no to naprawdę gratuluję wzorców. Mam nadzieję, że nie są to młode dziewczyny, które po prostu dopiero kształtują swój charakter, no bo to naprawdę może przerodzić się w sytuację, w której w przyszłości możecie odwiedzić pewne miejsce, w którym Dagmara Kaźmierska była za krótko.
Ale wróćmy do artykułu. Wiele osób zastanawia się, co dokładnie skłóciło Jacka i Dagmarę i sprawiło, że odwrócili się od siebie. Właśnie pojawiły się nowe informacje w tej sprawie. Niedawno Kaźmierska zamieściła w sieci nowe nagranie, ujawniła w nim, że niedawno dowiedziała się, że Wójcik tak naprawdę nie chciał pojawiać się w programach z nią już kilka lat temu. Tak miało być. W życiu tak czasem jest, że mamy koło siebie Brutusa i nie wiemy, kim on jest. Muszą niektóre sytuacje życiowe się wydarzyć, żebyśmy wiedzieli, kogo koło siebie mamy. Muszą być jakieś chujowe sytuacje. Ja się dowiedziałam jakoś dziwnie w zasadzie, że ktoś chciał opuścić mnie już kilka lat temu. Jest mi przykro. Wiadomo, że jestem rozczarowana, ogłosiła Dagmara. I wiecie co? Czytając poprzedni wpis Dagmary, byłem przekonany, że za chwilę usłyszymy moment, w którym Dagmarka jest niewinna, a wszyscy, co tam koło niej się kręcili, no to właśnie byli ci, tak jak ona tutaj określiła, Brutusy. Biedna Dagmara miała Brutusa, który no chciał po prostu od niej odejść. Bardzo często też jest tak, że pracujemy w jakimś zakładzie pracy. Tutaj dajmy przykład zakładu pracy, którego nie lubimy. Idziemy, bo mamy kredyty, mamy jakieś długi, które musimy spłacać, mamy żonę czy męża na utrzymaniu, bo to też tak bywa, mamy dzieci, mamy dom, mamy raty i to zresztą każdy zna takie sytuacje. I wyobraźcie sobie, że musicie iść do tej pracy, mimo tego, że pracujecie na przykład z jakąś taką kobietą pokroju Dagmary na przykład, dajmy na to, której nie trawicie. Ale musicie iść do tej pracy, bo wiadomo, kasa. Tutaj Jacek, ja go rozumiem, bo mimo tego, co widzieliśmy na ekranach, prawda mogła być zupełnie inna. Może chłop też wstawał rano, miał nagrania i po prostu jak pomyślał sobie, że musiał z tą kobietą mieć do czynienia, to chciało mu się po prostu płakać. No ale wiadomo, że kasa tam była, tak podejrzewam przynajmniej, że kasa za te programy była dobra, dlatego facet po prostu szedł do tej pracy i starał się po prostu Dagmarę tolerować. A ona jest wielce zdziwiona, no bo jak? No jak ją można nie lubić? Jak narcystycznej Dagmary można było nie lubić? To, że się do niej uśmiechał, to, że do niej mówił czule, mile, jak widzieliśmy na materiałach, to nic nie znaczy, bo w głowie mógł mieć całkiem coś innego.
W dalszej części artykułu czytamy, ale co mogło być powodem tej niechęci? Jacek wciąż aktywnie komentuje w sieci. Pod jednym z filmów Kaźmierskiej na TikToku napisał: i taka właśnie ona jest. Manipulatorka. Brzmiał komentarz Wójcika. Z kolei na Instagramie wyznał: cały czas wam kłamie, lawiruje, a prawdy nie mówi. Tak jak zawsze mówię, jeszcze raz, nic nikomu nie sponsorowała, wszystko płaciło TV, zrobili z niej matkę Teresę, a ludzie gwiazdę, pożal się Boże. To jest bardzo zła baba. Powtarzam, zła. Pisze Jacek. I teraz mogę kierować pytanie do tych wszystkich hejterów, którzy mnie atakowali, którzy nazywali mnie bardzo brzydko. Wy oczywiście tych komentarzy nie widzieliście, bo te komentarze trafiały do spamu, gdzie ja mogłem przeanalizować te komentarze, potem je udostępnić albo nie. Tam naprawdę w moim kierunku padały naprawdę takie oskarżenia, takie słowa, takie wyzwiska, że ja w którymś momencie już zacząłem się śmiać. Bo jeżeli czytasz czyjeś, ktoś cię wyzywa w ogóle na YouTubie, pisze komentarz, ty taki owaki, ale musisz naprawdę, naprawdę wytężyć wzrok, musisz naprawdę wytężyć umysł, żeby w ogóle złożyć te zdanie, bo błąd na błędzie to jest tragedia. No to myślę, że właśnie tacy ludzie powinni teraz przemyśleć sobie, ja wiem, że to może być trudne dla tych ludzi, ale powinni sobie przemyśleć, że jeżeli taka osoba jak Jacek, która była blisko Dagmary Kaźmierskiej, twierdzi, że to jest bardzo zła baba, że jest manipulatorką, lawiruje, wszystkich okłamuje, no to kogo chcecie, żeby jeszcze Dagmary matka, Dagmary ojciec, Dagmary, nie wiem, żeby Conan wyszedł i powiedział, słuchajcie, moja mama jest złą babą. No wiadomo, że ten Conan nie wyjdzie i tego nie powie, ale gdyby tak zrobił, wy i tak dalej <laughs> byście twierdzili, że Dagmara jest niewinna, że jest w porządku, że nic nie zrobiła złego, a to, że tam co tam, że biła kobietę po brzuchu w ciąży, co to jest? Te kobiety, które u niej pracowały, to wiedziały, gdzie idą, przecież wiadomo. To byście powiedzieli na przykład, że no nie wiem, ten Conan to jest jakaś sztuczna inteligencja wygenerowana <laughs> przez Jacka albo przez na przykład, nie przeze mnie. O, ja wygenerowałem Conanka, który mówi na swoją mamę brzydkie słowa. No niestety takim ludziom już się tego nie przetłumaczy. Są dowody, są akta sprawy. O, ostatnio ktoś mi nawet napisał, abym sam się udał do sądu i sam te akta poczytał. Dobrze, dobrze, spróbuję namierzyć ten sąd. Pojadę tam, przejrzę akta i nagram jeszcze raz to samo.
Przerażające to jest, przerażające to jest. Ostatnio oglądam różne kanały na YouTubie i niektórzy podcasterzy wymyślają takie bajki, żeby tylko zdobyć wyświetlenia, takie wymysły, co oni tam wrzucają. Nie będę tutaj przytaczał nikogo konkretnego, a ludzie w to wierzą. O, bardzo merytoryczne, bardzo fajne, super, super. Ja się naprawdę nie dziwię, że to ci ludzie, to co widzą w internecie, to co widzą w telewizji, biorą wszystko za poważnie, że wszystko tam jest miłość, tam jest uwielbienie, tam jest fajna atmosfera. No a po przykładzie Dagmary sami widzicie, jak to wszystko czasami może wyglądać inaczej. Mamy przykład Jacka, który po prostu już nie wytrzymał i powiedział wprost, co myśli o Dagmarze Kaźmierskiej. I na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć dwa słowa na temat niektórych komentarzy, chociaż tych komentarzy no, troszkę było. Muszę wam powiedzieć, że jestem tymi komentarzami troszeczkę, nie wiem, jakby to przerażony. Ludzie piszą mi, abym nie namawiał do linczu. Żebym nie namawiał do linczu, bo ktoś, słuchając mojego podcastu, może tą kobietę zlinczować. To jest totalna bzdura, ja nikogo nie namawiam do linczu, nikogo nie namawiam, żeby Dagmarze zrobiono krzywdę. Od tego są sądy, jeżeli dopuściłaby się jakiegoś przestępstwa, od tego jest sąd, żeby tą kobietę skazać. Nikogo nie namawiam do linczu, po prostu pokazuję, otwieram oczy, mówię to, co ja myślę i podpowiadam, aby takiej kobiety nie promować, aby takiej kobiety, taka kobieta po prostu, żeby znikła z internetu, żeby nie była promowana. O to w tym wszystkim chodzi, bo czy naprawdę chcecie, żeby wasze dzieci inspirowały się kimś takim, wulgarną kobietą, która ciągle kłamie, która ciągle wymyśla, która nie potrafi przyznać się do błędu, która traktuje ludzi jak śmieci? Czy chcecie, żeby wasze dzieci inspirowały się kimś takim? Nie, moim celem w nagraniu tych filmów jest przekazanie swoich odczuć, no bo jak wiecie, no dostajecie jakieś tam informacje, że jak Dagmara robiła to, to i tamto i to wszystko i tu każdy już sobie tam sam interpretuje, co będzie myślał, a ja na przykład przekazuję swoje informacje, swoje odczucia, swoje zdanie po prostu. Mówię moje zdanie, że nie chciałbym tej kobiety oglądać w internecie, bo po prostu mnie odrzuca, daje zły przykład i bardzo źle wpływa na całokształt. To jest moim celem, a nie żaden lincz. Lincz nic nie zmieni.
Nawet jakby została gdzieś przez kogoś tam trafiona, że tak powiem, to czy ta kobieta by się zmieniła? No nie, no i dlatego nie o to chodzi, więc nie piszcie takich bzdur, bo oczy bolą, jak się czyta. I <laughs> naprawdę, naprawdę jak mnie wyzywacie gdzieś tam, to nie wiem, może jakiś translator albo chat GPT może napisze całe zdanie, żebym ja naprawdę nie marnował tyle czasu na czytanie takich komentarzy. A wy napiszcie, co wy sądzicie o tej sytuacji, jak wy do tego podchodzicie, co w ogóle myślicie o słowach Jacka. No myślę, że tutaj Jacek już zaorał totalnie tą kobietę. I co uważacie na temat powolnego powrotu Dagmary do mediów? I nie widać na razie żadnego oburzenia ludzi w tym temacie. Czy naprawdę w dzisiejszych czasach będziemy oglądali samych kryminalistów? Już nie wspominam o tym fejmie, o tych w ogóle freak fightach i tak dalej, gdzie tam to jest w ogóle promocja ludzi o naprawdę bardzo poważnych zarzutach kryminalnych. Zresztą ostatnio kto śledzi temat, to słyszy, co się wyprawia tam w tych freak fightach, jakie wychodzą rzeczy. No i dużo wychodzi pedofilstwa. Niestety, no ale to nie temat na dzisiejszy odcinek. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do kolejnego podcastu. Uważajcie na siebie i analizujcie przede wszystkim też rzeczy, które widzicie w internecie, bo czasami coś słodkiego po ugryzieniu może okazać się bardzo, bardzo gorzkie. Miłego dnia.